Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym magazynie muzycznym o nazwie Przegląd Utworów Polskich Autorów.
W skrócie PUPA.
I dzisiaj część pierwsza listy. Będą to największe hity i szlagiery polskiej piosenki. Także nie przedłużając, na miejscu dziesiątym i tutaj nie będzie zaskoczenia, legenda polskiej muzyki rozrywkowej Lech Roch Pawlak z utworem Żeli Papon.
Jili papon fasami ktonem aselevi. Shukamate le pakadi asavi. Jime mapin akadamata lafo. Akadamat eregachtene nafa songenov. Prapapajay contre canante on prapapasei. Afasira vahadregan kano kanagadei fochto pakat asiktamadei ofijira evira evira maseta seul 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 kamadechtono timota.
Dobra, dosyć tego francusko-polskojęzycznego rapu. Lecimy dalej. Na miejscu dziewiątym, tutaj też nie ma żadnego zaskoczenia, Andrzej Duda i Ostry Cień Mgły. Także lecimy.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
I proszę Państwa, kolejny klasyk, Fagata, Bandycka jazda. Tutaj też nie było zaskoczenia, także lecimy. Play.
Ja jestem Fagata, sekipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był finał. Ej, dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie, gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam p jak zrobiłam karierę.
Miejsce siódme, drodzy Państwo, to bardzo familijny utwór, taki do rodzinnego obiadku. Rogal D D L z utworem Ebe Ebe. Także lecimy.
Mefedron ta nie chcę znać. Może ruszę, jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to to zlewam. Patrz, czegoś się spodziewał, że tutaj zginę? Pu, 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 nie ten roz... Synie, farszem nabijam cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą.
Ebe Ebe, Ebe Ebe Ebe. Na miejscu szóstym Tiger Bonzo. Pluje na was totalnie. To, to już w ogóle zastanawiałem się, czy nie powinno być na pierwszym miejscu, ale jest tutaj tyle hitów, że dopiero na miejscu szóstym ten utwór. Także lecimy.
Wszystkim hejterom wielkie p. Będziesz fikał, zablokuję ci komputer. Spalę tobie płytę główną, bo śmierdzisz jak stary. Twoja matka cię nie kocha, tylko ci tak mówi, żeby ci nie było przykro. Zamknij mordę, hejterze p***dolony. Odczep się ode mnie i od mojej żony.
A po środku listy na miejscu piątym Malik Montana i jego Jagodzianki. Play.
Wydaję jagodzianki w Gucci, wydaję jagodzianki w Louis. Pięć piguł, nie mogę spać. Grey Goose, lecę jak ptak. Wydaję jagodzianki w Gucci, wydaję jagodzianki w Louis. Pięć piguł, nie mogę spać. Grey Goose, lecę jak ptak.
Ja tak jak kot, siedem żyć i baluję całą noc. Tak jak kot, siedem żyć i baluję.
A tuż za podium uplasował się legendarny hardstyle'owy utwór Enigmato Biotechno osiemdziesiąt osiem. Także może puśćmy fragment. Może przewińmy trochę do przodu. Może przewińmy jeszcze troszkę do przodu. Także to było na miejscu czwartym, a wkraczamy już na podium. Na miejscu trzecim, czyli na podium uplasował się Hans Solo z utworem Polak Wyjątkowy Song. I można powiedzieć, że jest to taki hymn Polaków, którzy lubią się dobrze bawić. Także lecimy.
O, jaki ja jestem Polak wyjątkowy, myślę dupą i nie mam głowy, kieruję się sercem, dumą i honorem. O kapitalizm, przecież to chore. Ja chcę powrotu do przeszłości i znów w to uwierzyć. Czy się stoi, czy się leży, to wypłata się należy. Czy się stoi, czy się leży, to wypłata się należy.
I proszę Państwa, miejsce drugie, czyli już nie ma żartów. Uplasowała się legenda polskiej muzyki rozrywkowej, czyli Mandaryna z utworem Every Night. Także lecimy.
I proszę Państwa, miejsce pierwsze to Sowa. Dziś w klubie będzie Bęk. Także lecimy.
Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk. Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk. Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk. Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk. Ej, ej.
To było miejsce pierwsze. Gratulujemy Sowie pierwszego miejsca w pierwszym notowaniu przeglądu utworów polskich autorów, w skrócie Następne notowanie tej prestiżowej listy już wkrótce z fartem.
Pupa.